Ekologia czy ekościema? Zapraszam na film. Siema wszystkim. Pytanie za sto punktów. Gdzie kończy się ekologia? W dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć yy, kwestię, która wstrząsnęła mną, niczym wstrząsnęła informacja dzieci od myśliwych, jak dowiedziały się, kto w tym roku będzie przebrany za Mikołaja. Ale do rzeczy. Pokażę wam teraz dwie rzeczy, ale że wam teraz prosty rebus. Osoba, która jako pierwsza go odgadnie, wygrywa ode mnie wyjazd w poszukiwaniu gawry niedźwiedzia. Wczoraj na grupie jeden z naszych kolegów znalazł bardzo ciekawą rzecz, mianowicie zobaczcie sobie, kto jest prezesem Fundacji Niech Żyją. Tutaj wam wkleję. A teraz zobaczcie sobie, kto siedzi w zarządzie spółki, która zajmuje się budową domków szeregowych w pobliżu lasu. No i jak to teraz jest? No, przy lesie budować? No jak to budować przy lesie? Gdzie jest ta ekologia cała? Budując przy lesie, no to ograniczają yy, bytowanie wielu gatunków. Przecież na tych polach mógłby normalnie żyć bażant, kuropatwa, zające. No a tak będą żyli ludzie. No i to nam idealnie obrazuje, że ekologia po prostu kończy się tam, yy, gdzie zaczynają się pieniążki. Dajcie znać, co o tym myślicie. No i tyle. Do usłyszenia.